To Stroher Super Express, T V P Sport, Wirtualna Polska oraz Radio S K.
I mamy już na torze prawdziwe wyścigówki, samochody pucharowe, które ścigają się na torach całego świata. Od samego początku Maserati G T cztery, zaraz za nim Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy Cup, zaraz za nim Ginetta, to jest samochód, który zbudowano tylko i wyłącznie do wyścigu. Zaraz za nim kolejne Maserati. A zamyka tę stawkę samochód może i dziwny, ale nie mniej dobry, nie mniej szybki jak pozostali jego konkurenci. To Radical R X osiem. Po rozgrzewkowym obciążeniu ustawiają się na starcie. pięć sekund do startu. Poszli! Poszli już na pierwszym miejscu Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy Cup, zaraz za nim Maserati, a drugi samochód Maserati idzie na pozycji trzeciej. Następnie Ginetta, jeszcze jedno Maserati i Radical. Radical wydaje się, że będzie mieć tutaj pewną przewagę. To jest dość ciasny tor. To jest mały samochód, idealnie stworzony do tego, żeby na tych ciasnych zakrętach tutaj sobie dawać radę. Tymczasem w tej chwili sytuacja w czołówce już zaczyna polega, ulegać powoli ustaleniu, ponieważ dziewięćset jedenaście, samochód, który jest skonstruowany w sposób całkowicie niewłaściwy, z silnikiem ustawionym za tylną osią, w tej chwili odstawiła całą stawkę. Drugie Maserati, a potem do szóstego miejsca. Samochodami Maserati ścigają się ojciec i syn, Piotr i Antoni Chordeniowie, których miłość do Maserati doprowadziła aż do tego punktu, że w tej chwili odnoszą fenomenalne, trzeba przyznać, sukcesy w cyklu Pucharu Maserati w Europie. Tymczasem Porsche, Porsche szaleje. Porsche jest w tej chwili na pierwszej pozycji i odstawiło całą resztę daleko, daleko. Co ciekawe, ten samochód skonstruowano, żeby dziewięćset jedenaście bardzo szybka, szybsza nawet niż wersja turbo. To jest to samochód znacząco od wersji turbo słabszy. Samochody pucharowe są bardzo lekkie, mają silniki o mocy około czterystu dwudziestu do czterystu pięćdziesięciu koni. Jak widać, da się nimi nawet driftować. Natomiast cała magia tego samochodu pucharowego polega na tym, że on wygląda jak troszkę piękny, sportowy samochód, który można przy odrobinie szczęścia biznesowego kupić w salonie. Zbudowany jest z przez co waży prawie tyle co nic. A to nic doskonale spisuje się na torze. Proszę spojrzeć, jak wielką finezją wykazują się kierowcy, kiedy pokonują Ten nawrót, który jest nawrotem niemal niespotykanym na torach wyścigowych. Czwarta pozycja, Ginetta G T G W. Samochód budowany w Wielkiej Brytanii tylko po to, żeby ścigać się w pucharze samochodów marki Ginetta. Oj, mieliśmy tam jakiś kłopot. Właśnie żółta Ginetta ta, o której wspominałem, w tej chwili zaliczyła kontakt. Mamy neutralizację na torze, żółta flaga, zakaz wyprzedzania. Myślę, że stewardzi zaraz zajmą się tym samochodem, który próbuje umożliwić. No, na szczęście żółta flaga jest tylko pierwsza. Nadal może próbować się na reszcie naszego niemal siedmiusetdziesięciometrowego toru. O, ale mieliśmy również kłopot z Porsche. Wydaje się, że jeden z zakrętów był ciaśniejszy niż Porsche.
Wyścigi płaskie to były wyścigi samochodów.